Siema, z tej strony Laymon, a to jest film. Nie wiem, czasem potrzebuję nagrać taki film jak ten, w którym po prostu gadam o tym, co się dzieje, czemu się dzieje, bo chcę się tym podzielić z moimi widzami, bo o dziwo jest ich coraz więcej. Generalnie zmniejszyłem troszeczkę intensywność, powiedzmy, znaczy intensywność, częstotliwość raczej wrzucania filmów. Teraz wrzucam raczej jeden dziennie, a nie kilka dziennie. Ze względu na to, że przez ostatnich, powiedzmy, parę tygodni, nawet miesięcy byłem maszynką do robienia filmów, w sensie miałem straszne parcie, żeby nie wrzucać dobrych filmów, tylko wrzucać ich dużo, a ostatnio bardziej skupiłem się na jakości niż na ilości i chciałbym do tego wrócić, także nawet nie wiem, czy będę utrzymywał daily, po prostu jeżeli nie będzie mi się chciało, to nie będę wrzucał jakiegoś gniota, tak jak kiedyś miałem w zwyczaju, po prostu nagrać coś, nie zmontować, mieć wysrane, wrzucić to, wrzucić dwa takie filmy, bo żeby być przykładnym youtuberem, a to tak nie działa. Także filmów będzie troszeczkę mniej, ale mam nadzieję, że będą lepsze. Plus do tego, jak nie w tym, to w następnym miesiącu planuję wystartować ze streamami. Boję się, że ta obietnica nie zostanie spełniona. Ale przysięgam, ja to ogarnę, po prostu nie wiem. Ani nie wiem. Także powiedzmy, że od początku marca zruszę ze streamami. Muszę się zmotywować do tego, żeby to zrobić w końcu, a nie tylko obiecywać. No i to chyba tyle z tego, co chciałem powiedzieć. Lepsze filmy, w przyszłości streamy. Módlcie się, żeby to wyszło. <laughs> Nie, sam chciałbym, żeby to wyszło, ale po prostu się ostatnio nie składa i no generalnie no tak, tego typu. Trzymajcie się do następnego, spodziewajcie się następnych nowych serii i dokończenia poprzednich, bo parę serii mam jeszcze do dokończenia. Będzie dzisiaj bądź jutro Hello Neighbor. Muszę tą grę wreszcie skończyć. Przypomniałem sobie o niej, już nadrobiłem całego save'a po formacie. Hej, trzeba będzie to dokończyć, ale to na razie tyle. Trzymajcie się do następnego. Na razie. Wiem, powtarzam się za każdym razem, ale nie wiem. Chcę się pożegnać, a i tak mam coś do powiedzenia. Ja nie wiem, po prostu tak mam. To tyle. Na razie, cześć, pa. Nara.